Na etapie uprawy warzyw, czyli od siewu do zbioru, mamy proponowane przez sprzedawców ziemi różne worki z ziemiami. Ziemia do wysiewu, ziemia do pikowania, ziemia do uprawy warzyw, a jeszcze inny worek będzie ziemia do uprawy kwiatów. Czy to się czymkolwiek różni? Czy warto kupić te cztery worki, z każdego użyć tylko tyle, ile potrzebujemy i niech te worki leżą w garażu po pierwsze, a po drugie kupujemy cztery worki, a tak naprawdę powinniśmy kupić jeden objętościowo? O tym w tym odcinku, zapraszam do oglądania w całości. Rozpatrując te wszystkie worki na nasze potrzeby uprawy warzyw, musimy rozpatrzyć je sobie pod trzema kategoriami. Pierwsza kategoria to jest granulacja, druga kategoria to jest zawartość jakichś nawozów i trzecia kategoria to jest na przykład zanieczyszczenie biologiczne. Zacznijmy od granulacji. Jeśli mamy jakieś tacki, sobie zbiorczo siejemy, robimy rowki w tych tackach, siejemy sobie z ręki jakieś nasionka, dobrze byłoby, żeby to podłoże było jednorodne, żeby nie było w nim kawałków drewna, to strasznie wkurza, żeby nie było w nim jakichś grudek, strasznie to wkurza, jakiegoś takiego niebezpiecznego dla wysiewu naszego włókna, bo będzie nam odrzucać te nasiona, nie będą w rowku. Podłoże do wysiewu dobrze, żeby było rozdrobnione. I teraz możemy sobie faktycznie kupić podłoże do wysiewu, o ile po otworzeniu worka naprawdę nie będzie tam drewna, bo niektórzy robią takie akcje, że piszą do wysiewu, żeby zrobić tylko dwa worki, żeby nie kupić jednego, a tam w środku masz normalnie drewno, kawałki jakichś kamieni, jakieś badziewia. Nie, podłoże do wysiewu, jeśli się decydujemy je kupić jako faktycznie podłoże do wysiewu, musi być granulacją jednorodne, czyli faktycznie drobne miejsca. I teraz jeśli ja jestem ogrodnikiem, nie chcę kupować tych podłoży w worku, bo dla mnie to jest po prostu drogo. Ja wolę kupić sobie paletę taką dwumetrową, takiego big baga, no to ja w tej palecie mam takie kawałeczki, więc co ja robię? No nie kupuję worków, tylko biorę sobie po prostu takiego przetaka i ja to robię jeszcze ręcznie, taką maszyną. Powinienem mieć silnik, który rusza przód, tył, jakieś wielkie sito i to powinno pod spodem się już zbierać przesiane. Robię to ręką, to jest przetak, tak się u mnie mówi. Jak się u Was mówi na to, zostawiam tę sprawę w komentarzu dla ekspertów. Sypię sobie po prostu dwie łopaty i przód, tył, przód, tył, przód, tył do jakiegoś kubła budowlanego. I jeśli mam naprawdę takie małe multiplaty 160, to prawdopodobnie ja ręcznie przesiałem cały ten torf. Bo naprawdę jak masz takie malutkie stożki, to jeszcze w jednym multiplacie 160, to jak ci się trafi taka gruda, no to sorry, ale tutaj nic nie wyrośnie. Tutaj się nie przekorzeni nic, to jest po prostu gruda. To nie jest objętość ziemi, tym bardziej, że jest ograniczona już na dzień dobry. I generalnie im późniejszy poziom, czyli na przykład z takiej tacki pikujemy do doniczki, potem do większej albo w ogóle już sadzimy w ogródku, to w tym momencie ta granulacja traci na znaczeniu, no bo później mamy już większą tę roślinę, ale jak mamy w dosłownie małych objętościach siane, to warto, żeby przy podłożu, które ma nazwę podłoże do wysiewu, żeby to podłoże było rozdrobnione, bez żadnych kamieni, badyli, drewna. To jest istotne. Jeśli kupujecie podłoże do wysiewu, to jest jedna rzecz, którą warto sprawdzić. Kolejny aspekt, który musimy tutaj poruszyć i to będzie bardzo krótkie, pH.
pH podłoża, czy to będzie podłoże do wysiewu warzyw, do pikowania, do uprawy warzyw, czy do kwiatu, w zdecydowanej większości będzie mieć pH bardzo podobne, czyli od powiedzmy 5,8 do powiedzmy 6,2, 6,3. Gdybym miał powiedzieć na papierze i tak miałoby być w rzeczywistości, to jakbym miał napisać na papierze, jakie ja chcę mieć pH do wysiewu warzyw, to powiedziałbym 6, 6,2. Więc wszystkie te podłoża, czy to do wysiewu, czy to do pikowania, czy to do uprawy, to one mi, jeśli chodzi o pH, będą pasować. Więc pH mamy już załatwione, jedziemy dalej, bo każdy z tych worków będzie miał praktycznie takie samo pH, jeśli nie takie samo. Ręce w kieszeni, bo zimno, wybaczcie. Kolejnym aspektem mamy tutaj wspomniany już aspekt chemiczny, czyli ten aspekt nawozowy. Generalnie podłoże do wysiewu nie musi mieć w sobie bardzo dużo nawozu, więc prawdopodobnie nie będzie mieć w podłoże do wysiewu bardzo dużo nawozu w sobie. Nasiona, które my wysiewamy, jeśli to nie są storczyki, a nie są, mają w sobie już od rodziców czy od mamusi przekazaną jakąś substancję zapasową. Czyli nasiona mają energię własną do wykiełkowania i dopiero jak już puszczą jakieś kiełki, korzonki, to wtedy szukają nawozu. Więc na tym początkowym etapie, etapie wysiewu, my nie potrzebujemy bardzo dużej ilości nawozu w ziemi. Poza tym, jeśli ta ilość nawozu byłaby zbyt duża, prawdopodobnie moglibyśmy uszkodzić sobie nasze delikatne siewki. I teraz tutaj moja prywatna opinia. Jeśli odwrócimy sobie jakikolwiek worek, czy to będzie do wysiewu, czy to będzie do uprawy warzyw, czy do pikowania tylko, nie ma to znaczenia. Jeśli go odwrócimy, tam będzie mniej więcej opisane takie samo zasolenie, bo to, ile mamy nawozu w ziemi, no nie sprawdzimy inaczej, jak tylko patrząc na zasolenie, czyli przewodność elektryczną w jakimś wilgotnym podłożu między jedną a drugą jakimś tam pręcikiem, elektrodami. Im więcej mamy nawozu, tym jest większym elektrolitem cały ten tutaj układ, więc więcej prądu będzie przewodził. To jest oczywiste. Więc sprawdzamy sobie na tym worku, że mamy napisane, że dodana zawartość nawozu wieloskładnikowego i na przykład mamy 1 gram na litr, czy tam 1,5 grama na litr zasolenie. Liczone w jakimś tam odpowiedniku chyba soli, tak? No i tak naprawdę to jest moja prywatna opinia. Zawartość nawozu w podłożu do wysiewu, zawartość nawozu w podłożu do pikowania i w podłożu do uprawy warzyw według mnie różni się 3-4 podlewaniami. I to tyle. I to wszystko. Potem już mamy i tak to wszystko tak rozcieńczone, albo te rośliny i tak już tak w takim stopniu pobrały te składniki, że w tym momencie i tak, i tak wejdziemy z jakimś nawożeniem. Więc ja polecam po jakimś czasie, po iluś tam krotnym podlaniu, wystartować z nawozem w podlewaniu, na przykład jakieś nawozy rozpuszczalne w wodzie. Wtedy sobie czytamy etykietkę, żeby nie przesadzić i po prostu dokarmiamy te rośliny, bo dosłownie po którymś podlaniu, szczególnie jeśli od spodu doniczek, od spodu tacek mamy dziurki i to wszystko przelatuje, to albo wypłuczemy sobie ten nawóz, albo rośliny go pobiorą. Nawóz jest tak drogi, że nie ma sensu do worków z podłożem pakować nie wiadomo jakich ilości nawozu, bo te worki musiałyby być po prostu droższe, wtedy są mniej konkurencyjne. Ostatni aspekt poruszany w tym filmie to jest aspekt biologiczny, czyli ja bym powiedział aspekt taki chorobowy, czy niebezpieczeństwa związanego z tym, że wysiewając te rośliny, czy sadząc w tym podłożu, możemy mieć ryzyko jakichś chorób naszych siewek. Generalnie nieważne, czy to jest podłoże do wysiewu, pikowania czy warzyw, te podłoża, ja bym powiedział, że 99,9% są wolne od tych wszystkich tam zarodników chorób.
Najczęściej choroby sobie sprowadzamy A. Wysiewając kolejny raz w niedomytej tacce, B. Wysiewając kolejny raz w niedomytej doniczce, w której wcześniej w zeszłym sezonie były problemy, C. Przelewając nasze siewki, wtedy choroby biorą się z zewnątrz na tych siewkach. Co tam jeszcze mamy? D. W przypadku niektórych roślin, jeśli trzymamy zbyt niskie temperatury, to one też są bardziej podatne na choroby i łatwiej na przykład złapie je zgorzel, tylko to jest ta zgorzel, a nie ten zgorzel, pamiętajmy o tym. Pozdro. Czyli generalnie ryzyko biologiczne związane z tymi workami, to ja bym powiedział, że jest jedno, jest skrajnie, skrajnie, totalnie minimalne. Prędzej my sobie spieprzymy i sprowadzimy jakąś chorobę, tworząc złe warunki uprawy, niż przyniesiemy sobie jakąś chorobę z podłożem, bo te podłoża często są albo torfowe, albo z jakiegoś tam kompostu, który w kilkudziesięciu stopniach był przerobiony w temperaturze. Także ja bym powiedział, że te podłoża nie mają żadnego tam biologicznego zagrożenia, chyba że otworzymy worek i będą wylatywać ziemiórki. To możemy sobie jeszcze ewentualnie, jeśli to ma być kategoria biologiczna, to możemy sobie jeszcze ziemiórki sprowadzić do naszej uprawy. To jest możliwe, to jest możliwe. W workach niekiedy się to zdarza. Podsumowując, jeśli wiemy, że do całego procesu uprawy rozsad i nawet do sadzenia potrzebujemy dosłownie jednego woreczka, to nie ma sensu kupować worka do wysiewu, do pikowania i worka do warzyw i z każdego użyć tylko jakiejś części, bo to jest kompletnie bez sensu. Podłoże do wysiewu nada się do pikowania, podłoże do pikowania nada się do wysiewu, jeśli nie ma jakichś wielkich, dużych kawałków drewna na przykład, ale jeśli chodzi na przykład o kwestie nawozowe, to do trzeciego, czwartego podlania już to później wszystko się zaciera i tak lepiej jest wejść z jakimś nawożeniem w podlewaniu. Także korzystajmy z tej wiedzy, korzystajmy z tej informacji, mojej podpowiedzi, nie wydawajmy pieniędzy niepotrzebnie na coś, co później będzie leżeć, bo to bez sensu, nie ma co mrozić kasy. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, komentarza. Pamiętajcie, że na końcu filmu będziecie mieć kod QR, który przekieruje Was na stronę mojego gospodarstwa babiczanin.pl. Tam możecie robić zakupy, tylko wysyłkę robię po 1 marca, bo muszę się jeszcze wyrobić ze swoją zimową pracą na wózku widłowym. Także w opisie również będzie link do mojego sklepu gospodarstwa. Serdecznie Was zachęcam, kupujcie i sadźcie moje roślinki. Cześć! To jest młody, sadzony w sierpniu rododendron odmiany Cunningham's White. On będzie w sprzedaży w marcu. Zapraszam, babiczanin.pl.